Witam w części czwartej i ostatniej z serii filmów Celem sporu nie powinno być zwycięstwo, lecz postęp na kanale. O właśnie, chyba muszę sobie to zapisać. Na kanale Świadoma Żaba oraz na kanale Polacy Przejmujemy Stery, która to nazwa ze względu na śmierć indoktrynacyjną Polaków, tak bym to nazwał, lub raczej ich zbiorową transformację w Poliniaków, będącej najprawdopodobniej skutkiem właśnie sporów, zmieniona zostaje na Ekstremalna Prawda nie dla każdego, gdzie nowa nazwa kanału wprost tłumaczy, mam nadzieję, przyczynę sporów, a zarazem i zmianę nazwy kanału. Na chwilę obecną nazwa Polacy Przejmujemy Stery jest absolutnie nieadekwatna do sytuacji, gdyż po prostu nie ma kto przejmować sterów, w sensie stawiać bierny opór i podnosić świadomość, by móc o sobie samostanowić. Gdyż ludzie chyba nawet nie wiedzą, że to powinni robić, że te stery powinni przejmować. Nie chcą samodzielnie myśleć i nie chcą stać się odpowiedzialnym za siebie, bliskich oraz swoją przyszłość. Czas pokaże, czy to niewolnictwo wpisane po prostu w geny, czy niewolnictwo nabyte, spowodowane programami systemu. No i oczywiście dobry wpierdol od systemu też to pokaże. Ważne, żeby w przypadku ewentualnej pobudki nie dali się zwieść agenturze lub pożytecznym idiotom i nie poszli na kosę z systemem. Jednocześnie witam na nowym, dodatkowym kanale Tylko cztery filmy na ciężkie czasy, na którym, jak sama nazwa wskazuje, będą tylko cztery filmy. I będzie to właśnie powyższa seria filmów o sporach, która ze względu na wiele różnych okoliczności zastąpi ten właśnie i kanał, i jeden film na ciężkie czasy, o których tyle razy to już wspominałem. Cel w zasadzie się nie zmienił, ma to być kanał naprowadzający na rzeczy ważne. Ze względu na zasadę nie ma co wrzucać kogoś na głęboką wodę, wspomniana seria filmów zostanie zamieszczona w odwrotnej kolejności niż na y, Świadomej Żabie i na teraz Ekstremalna Prawda nie dla każdego, zgodnie z podziałem społeczeństwa ze względu na poziom świadomości, czyli Poliniaki, którzy nie wiedzą, że są pod okupacją i co im grozi. Polacy, którzy już to wiedzą i bronią się przed okupacyjnym systemem, ale nie wiedzą, skąd się wziął. I Polany, czyli Polacy, którzy odkryli swą prawdziwą historię wraz z tożsamością dzięki niebocentryzmowi, czyli ci Polacy mający pełny obraz sytuacji, co tu się stało, dzieje i będzie się działo. Ta ostatnia grupa, przynajmniej jej główny nurt, pomimo ogromnej wiedzy, wykazuje jednak zachowania takie, jakie mają Poliniaki. Mowa o podejściu do samostanowienia o sobie, do biernego oporu, do niezasilania systemu lub inaczej do po prostu wypowiedzenia posłuszeństwa systemowi, gdzie paradoksalnie ich dojście do prawiedzy, do niebocentryzmu, to jest nic innego właśnie jak wypowiedzeniem posłuszeństwa systemowi przecież. Niestety celebrowanie kultu jednostki, autorytetu, czyli ślepego podążania za guru jest wciąż, że tak powiem, modne, nawet w grupie ludzi, która stoi już na szczycie drabiny świadomościowej. Problemem także według mnie jest po prostu brak kompleksowego podejścia do sytuacji, dlatego ta właśnie kręcona część niech będzie takim punktem, w którym Poliniacy zaczynają, a Polany kończą i znowu powinni zacząć, w sensie dowiedzieć się i lub przynajmniej odświeżyć co nieco, bo jak już mówiłem, jest czymś niewiarygodnym, by z taką wiedzą, prawiedzą po prostu zachowywać się jak Poliniaki. Zatem na kanale tylko cztery filmy na ciężkie czasy, część ta będzie jednocześnie jako prolog i epilog, czyli jednocześnie jako podsumowanie, którym będzie na kanale Świadoma Żaba oraz Ekstremalna Prawda nie dla każdego.
Słucham? Słucham?
Zrozumiałe? Zrozumiałe. No to cieszę się. Jedziemy dalej. Okej, ogólnie bez wchodzenia w szczegóły, jest ludzkość, ludzkość jest bita kijem. Dała się zniewolić, ponieważ ludzie nie wiedzieli, po jakiej ziemi stąpają. Jest taka zasada, kto nie wie, po jakiej ziemi stąpa, już jest niewolnikiem. To znaczy zostali okłamani po to, żeby tymi niewolnikami mogli zostać. No i druga końcówka kija. Zostali tymi niewolnikami, tylko że się nie nazywają niewolnikami, tylko obywatelami pod bezprawiem, a nie prawem morskim. Nieważne jak się to nazywa. Bezprawie to bezprawie i właśnie stworzone przez tych buntowników. Ale stworzone dzięki naiwności ludzi, dzięki zgodzie ludzi. Gdyby ci ludzie mieli świadomość, no to to wszystko by nie powstało. Stąd powiedzenie, Bez świadomości nie ma wolności. I właśnie bez tej świadomości Poliniaki są w najgorszej e, sytuacji, nie mają pojęcia o żadnej z końcówek tego kija. A jak już czują, że ich plecy bolą i nie wiedzą skąd, no to jest wina albo Tuska, albo Kaczyńskiego i lecą na ratunek do Konfederacji. Lub tam jeszcze jakichś innych e, antysystemowych niby antysystemowców. Także jako perfekcyjny środek na ból pleców polecam część do Poliniaków. Następnie Polacy, szczególnie ci, którzy chcą o sobie stanowić, stawiać bierny opór, wypowiadać posłuszeństwo na jakiekolwiek sposoby, mniej lub bardziej skuteczne, o tym też już się wypowiedziałem. Dlaczego uważam, że ludzie wiedzący, że są pod okupacją, powinni stawiać na pracę Tadeusza Cichockiego. Ale by zrozumieć, skąd się ta okupacja w ogóle wzięła, powinni zagłębić się w temat niebocentryzmu, który to wszystko właśnie tłumaczy, ale też tłumaczy, dlaczego ludzie są posłuszni wobec systemu. I to jest kwestia skażenia, jakim jest grzyb, nie tylko w organizmach ludzkich. Grzyby to inteligentne organizmy i stanowią one bardzo sporą część biotechnologii, którą właśnie ludzie są sterowani. I między innymi dlatego są posłuszni i nie wypowiadają posłuszeństwa. Lub też ogólnie się wypowiem, bo nie wypowiadam się tylko do grupy, która wypowiada to posłuszeństwo, które promuje, czyli na przykład nie chcą o sobie samostanowić, nie chcą ogólnie stawiać biernego oporu, jakkolwiek i w jakikolwiek inny sposób. Po prostu zachowują się tak, jakby faktycznie mieli, jak to się mówi, wyjebane na wszystko. Cokolwiek by się im nie działo, cokolwiek by im nie robiono. I to jest właśnie przyczyna posłuszeństwa dotycząca właśnie ludzi nieświadomych, biotechnologia. Ponieważ ludzie świadomi wiedzą, że rozrost grzyba w ich organizmach jest związany ze stanem zakwaszenia organizmu. A ten z kolei zależny jest od tego, co się je. Mówiąc krótko, gówno jesz, gówno wiesz, bo jesteś sterowany i posłuszny. I to jest równie ważne, co kwestie prawne. Także z całym szacunkiem mówię do tej grupy, ogólnie do Polaków, którzy już wiedzą, że coś jest źle, że powinni coś zrobić. Jak się nie zajmiecie niebocentryzmem, tą wiedzą, tą prawiedzą, to będziecie samostanowić, wypowiadać posłuszeństwa, stawiać bierny opór, aż się po prostu zamienicie w proch. Oczywiście mówię w skali narodowej, bo w skali prywatnej ludzie się jednak na te różne sposoby bronią. Przynajmniej jeszcze na ten moment. A przypominam, że Tak zwany nowy porządek świata, te agendy dwadzieścia trzydzieści, szwaby, nie szwaby, resety, to, to wszystko jest jednak realizowane. I nie wiadomo, jak długo jeszcze mm, te sposoby będą skuteczne. Jedne mniej, drugie bardziej, ale ogólnie. Także Polaków zapraszam do części drugiej. Natomiast Polanów, ogólnie niebocentryków, którzy mają zachowania poliniackie, zachęcam do części trzeciej, aby sobie zweryfikowali, czy nie lepiej zachowywać się jak Polak, samostanowić o sobie, bierny opór stawiać i przede wszystkim nie zasilać, nie podawać ręki Lucyferowi, bo siedząc w systemie i zachowując się jak Poliniak, to się właśnie rękę Lucyferowi podaje. A co, jeśli impuls zależy od zachowania Polanów? Hmm? Cóż, więcej na temat, o co mi chodzi, o kompleksowe podejście w opisie filmu numer jeden na Przejmujemy, o nie, wróć już teraz na Ekstremalna Prawda nie dla każdego. Zapraszam, dziękuję. Paweł z rodu Kinecki.
Nadchodzi era cyfrowego diabła. O czym ty mówisz? Świat i ludzie, zanim coś takiego nastąpi, lata świetlne do takiego rozwoju, pomyślicie. Rozwój, jak ktoś chce to tak nazywać, już jest. Trzeba go tylko ładnie ubrać w słowa. Trzeba ściąć gałąź, na której się siedzi, by przerzucić swoje branki na nową gałąź lub jak kto woli, by wprowadzić owce do nowej zagrody, tym razem o wybitnie zaostrzonym rygorze. Wystarczy totalnie zaburzyć gospodarkę, czyli obecny obrazek za oknem, potem tylko zostanie kolejne małe zamieszanie, aby skasować iluzję gotówki, która nie istnieje, nie opiera się na niczym i gotowe. Oni mają dla nas nowe rozwiązanie, z tego się już nie pozbieramy za żadne skarby. Cyfrowa waluta nie byłaby niczym złym, gdyby nie fakt, że kolejny raz rządy i banki, nie wiedząc w ogóle jakim prawem, po raz kolejny planują zmonopolizować rynek wymiany środków płatniczych. Tutaj rodzi się moje pytanie, jak to jest możliwe, że po raz kolejny wchodzi kolejny monopol, tym razem na kwestię całego naszego życia. O czym jest tu mowa? Dziś możesz wydawać pieniądze od tak, z ręki do ręki i to jest naturalne, jak na kolej rzeczy tego świata. Już za chwilę banki, i pytam znowu, jakim prawem, będą znały każdy twój ruch finansowy i będą trzymały ręce na każdym twoim cyfrowym groszu. I to nie wszystko. Dziś możesz gromadzić pieniądze, możesz je sobie odkładać, oszczędzać, a wyobraź sobie, że w ich umyśle takie rozwiązanie nie jest właściwe. Cyfrowa waluta bankowa będzie posiadała jeszcze jedną właściwość.
Będzie miała termin ważności, byś sprawnie wydawał to, co zarabiasz. Ale nie ty, czy twój sąsiad. Was już tutaj nie ma. Rynek realnej pracy znajdzie się tylko dla może jednej czwartej ludzkości. Era cyfryzacji pozbawi pracy większość z was. Pozbawi pracy nauczycieli, bankowców dumnie udzielających dziś kredyty, sklepikarzy w każdej postaci, ludzi w fabrykach, w zasadzie prawie że każdego. Redukcja służb mundurowych też ich nie ominie. Pomyśl, gdzie dla ciebie się znajdzie miejsce na zarabianie środków płatniczych do przeżycia. Gdzie widzisz miejsce dla siebie? Może w warsztacie samochodowym, przecież auta ciągle się psują, bez przesady. Roboty nie będą zmieniać kół czy wymieniać uszczelki pod głowicą. Masz rację, nie będą. I ty też nie będziesz. Bo samochody spalinowe za pięć minut przestaną być powszechnie używane. No co ty, to już fantazja. Pomyśl przez dzisiejszy pryzmat. Ile trzeba kitu ludziom wcisnąć, aby zabronić użytku publicznego aut spalinowych? Wystarczy jedna propaganda klimatyczna. Mogę się założyć, że wystarczy dobra akcja medialna jednego wieczora nawet i rano połowa samochodów będzie obrzucona jajami, co najmniej. I to nie żart. Telehipnowizja zrobi z każdego leminga, obrońcę iluzji. Więc gdzie będzie twoje miejsce pracy? Panienek z okienka do wideo nauczania nie trzeba zbyt wiele. Czas ucieka, a decyzja należy do ciebie. Na ironię, od twojej decyzji, co zrobisz, zależy los nas wszystkich. Czy pozwolimy im na przejęcie całego naszego życia, czy zaczniemy żyć według swoich zasad, według prawa zgodnego z ludzką naturą. Wolność i świat zgodny z naturą. Czy wszystko na wynajem, nic na własność. Czas, który może sprawić, że każdego dnia dla ciebie i każdego z nas czas może się skończyć. Polecam film Wyścig z czasem. Kolejny dokument o tym, co zło ma nam do zaoferowania. Nie myśl sobie, że uciekniesz do kościoła i tam otrzymasz zbawienie. Tam twoje modły zostaną wysłuchane i wybawi nas ode złego On, zbawca ludzkości. A ty tylko patrz, czekaj, módl się i patrz, jak za ciebie ktoś będzie czyścił brud.